Przedsionek Magnum Air marki Dorema. Jest to uniwersalny, pompowany przedsionek. Moim zdaniem ten przedsionek montuje się błyskawicznie i chyba najszybciej z dostępnych na, ry- na rynku. Pasuje do markiz, które są zamontowane na kamperach oraz do przyczep kempingowych, które mają już zamontowaną listwę przedsionkową. Wystarczy wsunąć w listwę przedsionkową przedsionek i napompować całość. Ważne jest to, że pompujemy jeden zawór, a pompuje się cały przedsionek. Magnum Air jest wykonany z bardzo fajnego materiału, który jest bardzo przewiewny, a zarazem odporny na warunki atmosferyczne. W środku mamy dużą możliwość zagospodarowania sobie przestrzeni. Możemy zrobić sobie wejście z jednej strony, z drugiej strony lub od przodu. Każda ściana jest wypinana i umożliwia nam wejście, wyjście do przedsionka. Dodatkowo wieczorem, jeżeli chcemy już mieć taką intymność, możemy zasłonić każde okno i robimy sobie tutaj już swoją przestrzeń prywatną. Przedsionek naprawdę bardzo szybko jest spompowany, dlatego że system y, tub jest ze sobą połączony. Pompujemy jeden zawór, a przedsionek jest pompowany y, w całości. Moim zdaniem taki przedsionek powinniśmy rozłożyć w ciągu pięciu minut, nie dłużej. I naprawdę jest bardzo komfortowy. Wiele razy ja osobiście jeździłem i rozkładałem taki przedsionek i naprawdę te pięć minut jest wystarczające na rozłożenie go w całości. Dodatkowym atutem takiego przedsionka jest yy, kompaktowe spakowanie. Torba jest naprawdę niewielka i możemy wrzucić go do każdego luku bagażowego w przyczepie czy kamperze. Nie zajmuje dużo miejsca, a waży około dwudziestu kilogramów, więc naprawdę niewiele.